Trochę mi smutno. Okres wakacyjny, urlop się zbliża. Byłem w jednym z salonów piękności i chciałem zrobić z sobą coś atrakcyjnego, ale okazało się, że panie powiedziały, że ze mną już nic atrakcyjnego nie da się zrobić. Ale nie przejmuję się aż tak tym, bowiem wiem, że atrakcje czekają na mnie tu, w punkcie bibliotecznym 143 przy ulicy Sterniczej 98. To tu znajduje się mnóstwo ciekawych, interesujących książek, które możecie zabrać na wakacje. Zachęcamy do tego, żeby korzystać nie tylko z naszego punktu, ale z wszystkich punktów bibliotecznych na terenie Bemowa. Warto zaczytać się w dobrych książkach. Co dziś polecą w piątym odcinku naszego spotkania urocze, przesympatyczne koleżanki z pracy? Sami się przekonacie. Póki co zapraszam bardzo serdecznie. Chodźcie, chodźcie, śmiało, chodźcie.
Witajcie! Dziś chciałabym Wam polecić książki znanej biolog i profesor nauk leśnych Simony Kossak. Kobiety, która ponad 30 lat mieszkała w leśniczówce bez prądu i wody w Puszczy Białowieskiej. Autorka w swoich książkach wciąga nas w tajemniczy, wręcz magiczny świat roślin i zwierząt tak bardzo, że od razu mamy ochotę iść do lasu i zobaczyć to na własne oczy. Simona była nietuzinkową kobietą, walczącą o szacunek do natury i matką wielu zwierząt, co czuje się w jej książkach, które Wam ogromnie polecam.
Gdy wybije północ, to historia dla tych śmiałków, którzy uwielbiają przygody w światach pełnych magii. Akcja dzieje się w wiktoriańskim Londynie i w tajemniczej północnej godzinie, czyli świecie magii i potworów wymyślonych przez dzieci i zatrzymanych w czasie. Bohaterka tej książki imieniem Emily wyrusza na wyprawę ratunkową, by odzyskać swoich rodziców uwięzionych w północnej godzinie. Ma do odkrycia dużo, dużo więcej niż tylko nowy świat pełen magii. I kolejne wyzwania będą wymagały od niej odnalezienia w sobie odwagi, umiejętności detektywistycznych, odpowiedzialności i pogody ducha. A zadanie, które przed nią stoi, jest bardzo odpowiedzialne, ponieważ wymaga ocalenia dwóch wielkich światów. Ta opowieść to gratka dla każdego miłośnika magii. Łączy w sobie w doskonałej proporcji zagadkę, tajemnicę i przygodę. I lektura obowiązkowa na deszczowe letnie dni, kiedy szaro jest wszędzie, tylko nie w głowie.
Nie ukrywam, że mam zawsze problem, jaką książkę wybrać i zarekomendować Państwu. Tym razem postanowiłam z ostatnio przeczytanych przeze mnie na chybił trafił wybrać właśnie jedną z nich. I tak padło na książkę Ciężar pianina Autorstwa Chris Kander. Jest to historia dwóch kobiet i jednego pianina. Opowieść ma swój początek w 1962 roku w dawnym Związku Radzieckim i tam właśnie poznajemy ośmioletnią Katię, która w prezencie otrzymuje pianino. Muzyka staje się jej treścią życia, a instrument towarzyszy jej zawsze i wszędzie. Po latach Katia wraz z mężem emigruje do USA, ale niestety na kilka lat traci ukochany instrument, by po odzyskaniu ponownie z nim się rozstać. Przenosimy się do roku 2012 do Kalifornii i tam poznajemy drugą bohaterkę, Klarę. Ma ona jedyną pamiątkę po swoich zmarłych rodzicach, to jest prezent od ojca, pianino. Ale dla niej to pianino ma wartość jedynie sentymentalną i sytuacja zmusza ją do sprzedania tego instrumentu. I tak losy dwóch kobiet, dla jednej ciężarem pianina jest jego utrata, a dla drugiej ciężarem jest jego posiadanie. Instrument, który nie jest tylko przedmiotem, ale jest to historia wielu pięknych, wspaniałych emocji. Zapewniam, że przeczytacie Państwo piękną opowieść o rodzinie, o miłości do muzyki i o dążeniu do szczęśliwego życia. Być może i Państwo zadacie sobie pytanie, co tu dla Was i teraz jest w życiu naprawdę ważne. Żegnam. Do zobaczenia za tydzień.